Cześć! Dzisiaj odpowiedź na jedno z pytań, które pojawiło się w grupie Start do chustonoszenia, a mianowicie pytanie o to, jak poradzić sobie z siniejącymi nóżkami w chuście i skąd się to bierze, dlaczego tak jest. I nie tylko siniejące nóżki, ale również takie niezbyt dobrze wyglądające odciski chust. To szczególnie zauważane jest przez Was latem, bo wtedy dzieci najczęściej nie mają na sobie zbyt wielu warstw ubrań. Natomiast to nie znaczy, że w zimie, kiedy tych ubranek jest więcej, ten problem nie występuje. Występuje i też trzeba sobie umieć z nim poradzić. Powodem tego, że nóżki często sinieją, czy robią się właśnie takie odciski na, na skórze w dołach podkolankowych, jest to, że po pierwsze zwijamy chustę w rulon, to jest jedna rzecz i ta chusta jest bardzo zbita, bardzo twarda i w, po drugie wciśnięta w dół podkolankowy. Przez co mamy dwa błędy. Raz jest właśnie ten ucisk w dołach podkolankowych, a dwa niewystarczające podparcie miednicy dziecka, przez co no, opada nam pupa i efektem po chwili noszenia jest to, że robi nam się tak zwana dupowpadka i ta dupowpadka powoduje, że dziecko wisi na dołach podkolankowych. I to jest dyskomfort i to jest ból. Jak sobie z tym radzić? Przede wszystkim właściwie podpierać miednicę dziecka. Poniżej podlinkuję Wam film, gdzie pokazuję instrukcję wiązania kieszonki z podparciem miednicy, czyli właśnie z tym rozłożeniem materiału płasko pod udami w taki sposób, żeby ta miednica była podparta na, na całej jak gdyby długości uda, aż do guzów kulszowych. Nie przekraczamy granicy guzów kulszowych, żeby nie stymulować niewłaściwego ułożenia tej miednicy. Także podpieramy uda, podpieramy i to podparcie możemy zrobić zarówno w kieszonce, to co Wam właśnie podlinkowałam na dole, jak i w kangurku. Myślę, że nie w niedługim czasie będę chciała zrobić taki film, żeby pokazać Wam, w jaki sposób tą miednicę podeprzeć właśnie w wiązaniu kangurka. Też można to zrobić i myślę, że jest to bardzo korzystne właśnie dlatego, żeby dzieci nam nie wpadały do chusty i ta chusta nie ciągnęła w dołach podkolankowych. Trochę w kangurku to wygląda inaczej, bo ten nacisk ma troszeczkę inny kierunek, natomiast najczęściej ten problem pojawia się właśnie w wiązaniu kieszonki i właśnie wiąże się często z tym, że dzieci czują dyskomfort, że ten odcisk może być bolesny, może być niezbyt sympatyczny. Dlatego zwracajcie na to uwagę i zwracajcie uwagę właśnie na to, żeby nie wisiało, nie wisiało dziecko na dołach podkolankowych, ale żeby miednica była ładnie podparta i żeby no, zachować maksimum komfortu dziecka w tym wiązaniu. Dzięki, do usłyszenia.